Media społecznościowe a dyskurs społeczny. Media społecznościowe to, chciałoby się tak rzec, sztandarowy przykład tak zwanych nowych mediów. Nowych mediów, a więc mediów ucyfrowionych, dla których web dwa zero, a więc internet drugiej generacji, internet oparty na działaniu aktywnych użytkowników, był modelem wzorcowego użytkowania mediów. Dlaczego był i dlaczego wzorcowego? Był, bo okazało się, że jest to nie do końca sprawdzony i realistycznie wykorzystywany projekt, a wzorcowe wykorzystanie mediów, czyli takie oparte na ahierarchiczności, odideologizowaniu, wolności, no ukazał się, okazał się w dużej stopniu także założeniem utopijnym. Kiedy mówimy o starych mediach, tych jednokierunkowych, tych mocno ideologicznie nacechowanych, tych zakładających biernego odbiorcę, to zawsze mówimy o prasie, zawsze mówimy o telewizji, tej paleotelewizji, tej starej telewizji. I nowe media, zwłaszcza media społecznościowe, miały być tego przeciwieństwem, miały pokazywać, jak można poprzez aktywne użytkowanie stworzyć nowy dyskurs społeczny. Czy to się udało? Większość medioznawców twierdzi, że nie. Ze smutkiem to twierdzi, gdyż większość medioznawców bardzo entuzjastycznie podchodziło do web dwa zero, licząc, że będzie to naprawdę nowy krok w budowaniu dyskursu społecznego i komunikacji międzyludzkiej. Okazało się, że media społecznościowe posiadają pewne wady, które dopiero teraz jakby je widzimy. Wskażę kilka tych wad, które powodują, że dyskurs społeczny no, jest tutaj stawiany jakby trochę pod znakiem zapytania. Dyskurs społeczny rozumiany jako ponadjednostkowa forma komunikacji, uwspólniona forma komunikacji, uwspólniona poprzez jakby przyjęcie wspólnych założeń. Media społecznościowe mianowicie stały się światem same dla siebie. Media społecznościowe stały się światem dlatego samym dla siebie, że większość użytkowników szuka informacji tam i tylko tam. Najnowsze badania medioznawców pokazują, że bardzo niewielu użytkowników mediów sprawdza informacje, które otrzymują na najbardziej popularne media społecznościowe. A zatem okazuje się, że one są dość, bym powiedział, hermetyczne w obiegu informacji. Co więcej, media społecznościowe wcale nie do końca stały się w pełni społecznościowe, bo głównym celem ich użytkowania jest właśnie dostęp do informacji. Nie budowanie społeczności, nie budowanie wspólnoty, ale tylko pozyskiwanie informacji. Skąd kolejny element trochę negatywny, to tak zwane fomo, czyli w tłumaczeniu na język polski to jest lęk przed wykluczeniem, lęk przed brakiem informacji, lęk przed brakiem dostępu. To jest wtedy ten lęk, kiedy nagle nie mogę sprawdzić najnowszej informacji w najbardziej popularnym serwisie społecznościowym. Co więcej, kolejna rzecz, która zastanawia i trochę, i trochę badaczy konfunduje. To istnienie bardzo zamkniętych wspólnot. To są tak zwane bańki filtracyjne albo komory pogłosowe. To są terminy w tłumaczeniu angielskie, w tłumaczeniu na język polski. Okazuje się, że w mediach społecznościowych owe społeczności funkcjonują w zamkniętych kręgach. I tu jest najbardziej mocne oddziaływanie ideologiczne, bo te zamknięte kręgi przesyłają sobie tylko informacje i wzajemnie potwierdzają te informacje poprzez ich dalsze, dalsze rozsyłanie. A zatem w tych bańkach funkcjonowanie, zatem w tych komorach funkcjonowanie powoduje, że gdzieś tak naprawdę nie i wychodzimy nigdy na zewnątrz, nie konfrontujemy się z innymi opiniami. I to jest bardzo w tym wypadku niebezpieczne. No tu oczywiście trzeba powiedzieć o fake newsach, faktach alternatywnych, czy jakby rzecz nie ujmując, takich niesprawdzonych i niepotwierdzonych informacjach, albo z reguły wręcz nie, nieprawdziwych informacjach, które właśnie przekazywane dalej mogą w owych bańkach stanowić spore zagrożenie. I wtedy oddziaływanie ideologiczne jest o wiele mocniejsze niż na przykład w klasycznej, w klasycznej telewizji. No i wreszcie jedna z ostatnich rzeczy, trzeba powiedzieć tak, że mit o oddolnym użytkowaniu mediów społecznościowych, o z takim niehierarchicznym użytkowaniu też ukazał się ułudą, bo tak naprawdę media społecznościowe zarządzane są przez kilka korporacji medialnych, amerykańskich korporacji medialnych, dokładnie z ich cztery, nazw może nie będę wymieniał, które, które poprzez odpowiednie formy kontroli, to się nazywa kryptoptykon, odpowiednie formy kontroli zbierają informacje o użytkownikach. Każde wejście w serwis społecznościowy, każde użycie, jakiekolwiek napisanie postu, czy jakiekolwiek inna forma działania zostawia tak zwany cyfrowy świat, cy, ślad. Cyfrowy ślad to jest po prostu informacja dla owych koncernów. I jeszcze dodajmy tutaj jedną rzecz, oczywiście ogromny udział inteligentnych, samouczących się programów zwanych botami, które zbierają informacje o użytkownikach, odpowiednio filtrują te informacje i dostarczają te, które są zgodne z opracowanymi przez owe boty profilami. A zatem, czy jest to, to co mówię, krytyką mediów społecznościowych? W żadnej mierze. Jest tylko uwagą, by korzystać z tych form, tak jak z innych form medialnych, rozważnie, ze świadomością, że jeśli korzystamy, to równocześnie płacimy określoną cenę. Ceną tą jest na przykład funkcjonowanie w owych bańkach, albo to, że cyfrowy ślad będzie funkcjonował na serwerach i oprogramowaniu określonych korporacji medialnych. Musimy mieć tego po prostu pełną świadomość.